Witam serdecznie i zapraszam na przegląd tygodnia. Troska Kościoła o ubogich, jego obecność w życiu publicznym oraz wybór nowego sekretarza generalnego episkopatu to główne tematy zakończonego 365. zebrania plenarnego Konferencji Episkopatu Polski w Warszawie. Zapowiadaliśmy to wydarzenie w zeszłym tygodniu. Po raz pierwszy w historii podczas spotkania biskupów zostały wręczone odznaczenia Sprawiedliwy wśród Narodów Świata, przyznawane za ratowanie Żydów podczas II wojny światowej. Także po raz pierwszy obrady biskupów prowadził nowy przewodniczący episkopatu, arcybiskup Stanisław Gądecki. I nowym sekretarzem generalnym Konferencji Episkopatu Polski w miejsce biskupa Polaka, arcybiskupa Polaka, został wybrany biskup Artur Miziński, biskup pomocniczy archidiecezji lubelskiej. Biskupi wybrali także nowych członków Rady Stałej. W miejsce arcybiskupa Jędraszewskiego, który jako członek prezydium Konferencji Episkopatu Polski wchodzi obecnie do Rady Stałej z urzędu, wybrany został arcybiskup Henryk Hoser z warszawsko-praskiej diecezji. Natomiast za biskupa Adama Lepę, który przeszedł na emeryturę, z grona biskupów pomocniczych został wybrany biskup Wiesław Śmigiel z Pelplina. I medalem Sprawiedliwy wśród Narodów Świata pośmiertnie uhonorowane zostały dwie siostry zakonne, siostra Serafia Adela Rosolińska i siostra Kornelia Jankowska oraz trzej księża, ksiądz Mikołaj Ferenc, ksiądz Antoni Kania i ksiądz Jan Raczkowski. Ich krewni odebrali medale i dyplomy z rąk ambasadora Izraela w Polsce Zvi Rewa Nera. Instytut Yad Vashem uhonorował dotychczas 25 271 bohaterów z 47 krajów, w tym jest 6454 Polaków. Pod hasłem Posłani, aby odnowić świat w Sanktuarium Świętego Stanisława Kostki w Warszawie odbył się czwarty ogólnopolski Kongres Ruchów i Stowarzyszeń. Ponad 600 przedstawicieli 140 ruchów zastanawiało się nad tym, jak aktywnie przemieniać w duchu Ewangelii środowiska, w których żyją. Podczas mszy świętej dziękowali również za kanonizację świętego Jana Pawła II. Tutaj warto dodać, że w Polsce w tych działaniach ruchów i stowarzyszeń w te działania angażuje się blisko 3 miliony osób, także jest to bardzo ważny głos i w życiu społecznym, i w życiu Kościoła. Przewodniczący Ogólnopolskiej Rady Ruchów Katolickich, ojciec Adam Szulc, podkreślił, że kongres ma być impulsem do bardziej aktywnej obecności katolików w świecie. Jak powiedział, Obecnie pragniemy przejść od biernego przyglądania się, jak ten świat coraz bardziej się laicyzuje i podejmuje wysiłek, aby chrześcijaństwo i chrześcijan wyrugować z życia społecznego, ze świadomości publicznej i ograniczyć do zakrystii ku odkrywaniu, przejść właśnie do odkrywania pozytywnej wizji naszej aktywności, odnowienia tego świata w duchu Ewangelii, przemienienia go z Chrystusem. I tak właśnie hasło Kongresu Posłanie, aby odnowić świat, rozumieją organizatorzy i uczestnicy. Był obecny między innymi na tym kongresie był obecny prymas Polski, arcybiskup Wojciech Polak, który podjął temat, jak kochać Kościół, gdy widzimy w nim tyle zła. Mówił, że Kościół jest święty i zarazem ciągle potrzebujący oczyszczenia. Wskazywał na istnienie w związku z tym, tu bardzo ciekawy cytat, stałego napięcia egzystencjalnego. Obietnicy Bożej zawsze towarzyszy ludzka słabość, dlatego zbawcą pozostaje zawsze nie człowiek, ale Bóg, podkreślił za kardynałem Ratzingerem arcybiskup Polak. To jest ta stała nasza pokusa dzisiejszych czasów, że chcemy sami siebie zbawiać. Końcowym akcentem czwartego Kongresu Ruchów Stowarzyszeń była modlitwa przed Najświętszym Sakramentem o owocność pracy ogólnopolskiej i całorocznej. Tę modlitwę prowadził biskup pomocniczy archidiecezji warszawskiej, biskup Józef Górzyński. Była także modlitwa przy grobie błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki, ponieważ właśnie w tym sanktuarium warszawskim na Żoliborzu znajduje się grób błogosławionego księdza Jerzego. W czwartek też ogłoszono decyzję Wielkiej Izby Europejskiego Trybunału Praw Człowieka w Strasburgu. Chodziło tu o sprawę José Antonio Fernandeza Martineza przeciw państwu hiszpańskiemu. José Antonio Fernández Martínez uważał, że zwolnienie go z pracy było naruszeniem artykułu 8 Europejskiej Konwencji Praw Człowieka, mówiącego o prawie do poszanowania życia prywatnego i rodzinnego. Jak się okazało, Wielka Izba Europejskiego Trybunału Praw Człowieka w Strasburgu powiedziała, zadecydowała, oznajmiła, że decyzja władz kościelnych o nieodnowieniu kontraktu z byłym księdzem, który uczył religii, była słuszna i uzasadniona. Wielkie odkrycie, że Kościół ma prawo nie zatrudniać tych, którzy nie zgadzają się czy nauczają niezgodnie z nauką tego Kościoła. Trybunał w Strasburgu potrzebował na to trochę czasu. Rozpatrywał tę sprawę w latach 2007-2011 i w tej chwili zapadł ostateczny wyrok. Sędziowie uznali, że nie jest nierozsądne, iż Kościół oczekuje szczególnej wierności od nauczycieli religii, których może uważać za swoich przedstawicieli.
Bardzo się cieszymy, że po ilu? Po 4 latach taki właśnie wyrok zapadł. A we Francji skazania na zapłacenie grzywny w wysokości 12 tysięcy euro żąda prokuratura dla 70-letniego księdza Gerarda Riffarda z Saint-Étienne we Francji właśnie. Dawał on schronienie bezdomnym w swoim lokalu, w lokalu swojej parafii. Od 4 lat kieruje stowarzyszeniem, które to stowarzyszenie opiekuje się i zapewnia pomoc ludziom nie mającym miejsca zamieszkania. 7 lat temu ksiądz Riffard zaczął przyjmować ich na nocleg w swoim mieszkaniu, spali też w przykościelnej sali parafialnej. Duchowny, tu warto dodać, przyjmował ich mimo zakazu władz miasta z lutego 2013 roku, które uznały, że pomieszczenia te nie spełniają norm bezpieczeństwa. Tu jako ciekawostkę dodajmy, że te same władze w żaden sposób nie chcą tym bezdomnym pomóc własnymi siłami. Kapłan odrzuca zarzut sądu, że otwierając drzwi kościoła i sąsiednich pomieszczeń także wspiera jakby nielegalną imigrację. Jego adwokat powołuje się na fakt, że jego klient pomaga ludziom w sytuacji niewywiązywania się państwa z zapewnienia im prawa do tymczasowego miejsca zamieszkania i domaga się oczywiście uniewinnienia księdza Riffarda. Sąd w Saint-Étienne ma wydać wyrok w tej sprawie 10 września. Mam nadzieję, że będę Państwu mógł ten wyrok podać. I o tym, że sądy mogą wpływać na wyznawaną wiarę, a więc na to, jak zasady wiary zostają wprowadzane w życie, świadczy przykład Duńczyków. Od niedzieli duński kościół luterański będzie musiał udzielać ślubu parom homoseksualnym. Zobowiązuje go do tego nowe prawo przyjęte w ubiegłym tygodniu przez parlament zdecydowaną większością głosów. Rozporządzenie to przewiduje, że pojedynczy pastorzy będą mieli prawo odmówić udziału w takiej ceremonii. W każdym razie muszą jednak udostępnić gejom swoją świątynię. W Danii, tutaj też trzeba dodać, istnieją inne chrześcijańskie wyznania, których to prawo nie obejmuje. Co prawda w mediach pojawiła się dyskusja na ten temat, pojawiły się także sugestie, że te inne wyznania także powinny się takiemu prawu podporządkować. Jak jeden z katolickich księży powiedział, przynajmniej na razie nas to nie dotyczy i to określenie na razie jest dosyć znaczące. I jak wszyscy wiemy, w Brazylii rozpoczął się mundial.
Papież Franciszek, jak prawdziwy latynoski kibic, nie mógł tego nie skomentować i na Twitterze życzył, tu cytuję, wspaniałych mistrzostw świata w piłce nożnej rozgrywanych w duchu braterstwa. I tu aż łza wokół się kręci u nas w naszym kraju, polskich kibiców, ale my możemy się pocieszyć tym, że możemy oglądać wspaniałe mecze i cały czas cieszyć się bardzo z tego, że przecież mamy w Polsce bardzo dobrych specjalistów światowej klasy, specjalistów od Palanta na przykład. I teraz na koniec jeszcze krótka relacja specjalnie dla Państwa z targów SACROEXPO w Kielcach. Ogromne hale, kilka hal, bardzo dużo eksponatów, 300, około 300 wystawców z 13 krajów świata. To już było 15. edycja tych targów. Wiele stoisk, oryginalne pracownie, różne eksponaty. Tu widzimy świece liturgiczne, większe, małe, w każdym rozmiarze. Wytwórnia świec liturgicznych, dzwony, a więc ludwisarnie różne. To jest dzwon Jana Pawła II, jak widzieliśmy. Były również domy wydawnicze, a więc trochę książek, akcesoria liturgiczne, dewocjonalia. Tu mamy pamiątki z Afryki. Księża, misjonarze zawsze są na tych targach. Można tu kupić różnego rodzaju pamiątki, także liturgiczne. Tu mamy ornaty akurat, a więc stroje liturgiczne, też wszystkie kapy, dalmatyki, alby, koszule. Na stoisko z koszulami dla kapłanów zawsze jest kolejka, bo są atrakcyjne ceny i bardzo piękne wzory. Tutaj mamy dewocjonalia, mniejsze, większe. Tu jest stoisko służące do zakupu sprzętu do nagłośnienia. Bardzo profesjonalny, dobry sprzęt. Odbywały się też różnego rodzaju warsztaty dziennikarskie, były także konferencje poświęcone architekturze, sztuce sakralnej, były konferencje na przykład o instalacji energooszczędnych w kościołach. Bardzo wiele ciekawych wydarzeń i bardzo interesujące eksponaty. I na koniec właśnie sukienka, o której tydzień temu Państwu mówiłem, dzieło Mariusza Drapikowskiego pod nazwą Sukienka Zawierzenia, święcona jeszcze przez Jana Pawła II. No i jeszcze monstrancje, niezwykle piękne monstrancje właśnie autorstwa pana Drapikowskiego.
Widać, że bardzo kocha bursztyn. Ten bursztyn jest zresztą bardzo wdzięcznym materiałem. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam za tydzień.